Kto mnie przekona, że Bóg mi przebaczył? Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oglądałem kiedyś taki film pod tytułem Niepokonani. Film nakręcony na podstawie książki Stanisława Rawicza Długi Marsz. Książka ta opowiada historię pewnego Polaka, który został skazany przez władzę sowiecką w czasie II wojny światowej na lata Sybiru, katorgi w łagrach na podstawie zeznań swojej żony. Jego żonę tak katowano, tak torturowano, że ta podpisała nieprawdziwe zeznania, które go obwiniły i sprawiły to, że on został skazany na ten łagier. W tym łagrze wraz z innymi więźniami odbywa straszną karę i postanawia uciec. Postanawia wybrać się w drogę do wolności i ucieka 6000 kilometrów przez Syberię, Tajgę, przez Mongolię, pustynię Gobi, przez Tybet i Himalaje aż do Indii. I przechodzi swoistą drogę krzyżową. 7 osób idą do wolności. I w pewnym momencie gdzieś na jakimś postoju jest rozmowa między tym głównym bohaterem, a jednym i drugim więźniem, tym uciekinierem. I tamten się pyta, a ty tak w zasadzie to dlaczego uciekasz? Ja uciekam dlatego, ten ucieka dlatego, a ty dlaczego uciekasz? Co cię motywuje do tego, żeby iść? A on mówi, ja idę do swojej żony. Idę, aby jej wybaczyć, bo wiem, że ona sobie tego nie daruje. Ona sobie sama tego nie wybaczy. Miłość małżeńska, która rozumie, która kocha, która chce przebaczyć. I nam też jest potrzebny taki ktoś, kto nam przyjdzie i powie, Bóg cię przebaczył. Przebaczone twoje grzechy. Widzicie, wielu ludzi jest tak jak ten zabójca Kain. Wyobraźcie sobie, że wy jesteście na miejscu Adama i Ewy i macie dwóch synów. Jeden zabija Drugi zabity, stracony. I co teraz robisz z tym, który pozostał? Czy też trzeba go zabić? Czy trzeba mu przebaczyć? Czy trzeba się modlić o to, żeby się zmienił? Widzicie, bardzo dużo jest... A ten Kain znów, on czuje, że jest winny i ucieka. I miota się, i gubi się. I widzicie, i w naszym świecie jest dużo takich Kainów. Ludzi, którzy zgrzeszyli mniej lub bardziej, ale jedno ich łączy. Nie wierzą w to, że Bóg ich kocha i często obwiniają Boga, że to Ty jesteś winien temu wszystkiemu. Gdybyś był Bogiem, to by to nas nie spotkało, to by tego nie zrobił, to by inni mi tego nie wyrządzili. I wielu jest ludzi, którzy obwiniają Pana Boga. I nie wierzą w to, że Bóg im może to przebaczyć. To, co zrobili. Często nie wierzą w Boże miłosierdzie. I Bóg, wiedząc o tym, jaka jest historia tych Kainów, tych ludzi, uciekinierów, On wysyła swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby ten nam powiedział, kim jest Bóg, że przebacza. I nie tylko opowiedział nam o tym w historii o synu marnotrawnym, pokazał nam to w przebaczeniu tej jawnogrzesznicy, uratowaniu jej przed karą śmierci, ale Jezus Chrystus pokazał nam przebaczenie przez to, że sam doznał wielkiej krzywdy, wielkiej niesprawiedliwości, oskarżenia niewinnego, cierpienia, tortur, śmierci. Podczas tego wszystkiego został opuszczony przez przyjaciół, zdradzony przez jednego ze swoich uczniów i otoczony umiera wśród złoczyńców. I na tym krzyżu przebacza i modli się za swoich oprawców nawet. I mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Taki jest Jezus. Taki jest Jezus na krzyżu, ale jeszcze bardziej widzimy Go przebaczającego po swoim zmartwychwstaniu. Kiedy człowiek zwycięży, tak jak Jezus śmierć, to można by przeprowadzić sąd nad tymi, którzy cię skazali, którzy cię wydali, którzy cię opuścili, zdradzili. Można by zrobić sąd. A Jezus, kiedy przychodzi do swoich apostołów, to nie przychodzi ich sądzić. Nie usłyszymy z Jego ust żadnego wyrzutu, gdzieście byli, coście robili, ale usłyszymy słowo: pokój wam. Mówi do apostołów: pokój wam.
A następnie mówi, tchnął na nich i powiedział: przyjmijcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a na kim zatrzymacie, są im zatrzymane. Pierwszym darem Jezusa Zmartwychwstałego jest przebaczenie i wysłanie uczniów, żeby przebaczali, tak jak On przebaczył. I od tego czasu rozpoczyna się era, w której my jesteśmy pewni, że Bóg nam przebaczył w Jezusie Chrystusie. Jeżeli tylko przyjmiemy to, co On dla nas zrobił, uwierzymy w to, że On nam przebaczył i że ciągle jest gotowy przebaczać. Ale wielu ludzi o tym nie wie. Wielu ludzi miota się w swoim gniewie na samego siebie. Dlaczego ja to zrobiłem? Obwinia innych ludzi, czasami obwinia Boga, bo nie wie, jak wielkie jest Boże miłosierdzie. I siostra Faustyna jest tym posłańcem do nas w ostatnich czasach, która na nowo nam przypomina, której Jezus polecił: mów o Bożym miłosierdziu, mów o Bożym przebaczeniu, bądź apostołem Bożej miłości. I drodzy bracia i siostry, może i ty jesteś tą osobą, która nie przyjęła jeszcze Bożego przebaczenia. Może gdzieś w sercu cały czas czujesz, że jak to możliwe, nie, takiego grzechu się nie przebacza. Tak jak ta kobieta, która dokonała aborcji. I ona się spowiadała z tego raz, drugi i pytasz ją, mówiłaś już to na spowiedzi? Tak. Dostałaś rozgrzeszenie? Tak. Bóg ci przebaczył. A ona mówi, tak, ja wiem, że mi Bóg przebaczył, ale ja nie mogę sobie przebaczyć. Ja nie mogę uwierzyć w to. Drodzy bracia i siostry, i wielu jest takich, którzy miotają się jak ci uciekinierzy, jak tak żona, która pod wpływem tortur wydała swojego męża i teraz sama siebie biczuje. Sama nie może sobie przebaczyć tego, co zrobiła. I trzeba tam iść do nich. Trzeba jak ten mąż donieść im to, że Bóg jest miłosierny i dobry, że przebacza. I też tym wszystkim trzeba dać znak, żeby uwierzyli. Kiedyś grałem w jasełkach Betlejem Polskie postać Madeja, zbója, który się nawraca i jako pokutę Ma za zadanie maczugę, którą kiedyś okładał ludzi, podlewać. Wbija ją w ziemię i nosi na kolanach wodę ze strumienia i mówi taki tekst. A kiedy ta pałka liściem się okryje, kwiatki wypuści, liściem się okryje, to będzie znakiem, który mnie przekona, że Bóg mi przebaczył i wina skończona. Życzę Wam, żeby Wam Bóg dał ten znak. Posłał tych ludzi, którzy Was przekonają, którzy Wam doniosą tę wiadomość o Bożym miłosierdziu, o przebaczeniu. Bo ten, kto nie przyjmie Bożego przebaczenia, nie będzie miał siły, żeby przebaczyć też swoim winowajcom. Pierwsze trzeba przyjąć przebaczenie od Boga, żeby je potem dawać innym też. Żeby być świadomym, jak bardzo nas Bóg miłuje, jak nas bardzo kocha. I przez przykład Jego będziemy mogli przebaczać naszym winowajcom. Dlatego przyjmijcie Boże przebaczenie, uwierzcie w nie. Powiedzcie o tym tym, którzy o tym jeszcze nie wiedzą. Niedawno, przedwczoraj, był u mnie pewien człowiek, który bardzo tradycyjnie wierzy i był oburzony tymi atakami na Jana Pawła II, które teraz odbywają się. I rozmawiamy i dzielę się z nim swoją wiarą. I w pewnym momencie pytam go się tak, czy Panu ktoś mówił, że Bóg Pana kocha? Zrobił takie oczy mi? Nie. Wydawałoby się, człowiek blisko Kościoła, ale często on nawet nie wie, że Bóg go bardzo miłuje. Dlatego trzeba powiedzieć temu światu, Bóg cię kocha, dlatego ci przebaczy. Jezus Chrystus, przykład posłuszeństwa, pokory i przykład tego, który przebacza. Niech was błogosławi teraz. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Wszechmogący Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.